Oj, dzieje się z tym GTA i to jak. W obecnym momencie bardzo ciężko przejść obok tematu obojętnie, chociażby ze względu na pojawiające się informacje w sieci. Jest tego coraz więcej i wygląda na to, że sytuacja z wyciekiem nie zakończy się w najbliższym czasie. Dzisiaj w materiale też pogadamy sobie o produkcji Rockstar Games, bo temat ten w żaden sposób nie cichnie. Ale zanim to, bardzo serdecznie zapraszam Was na stronę Eneba.com, gdzie możecie kupować gry taniej oraz wiele innych usług znajdujących się na stronie. Jeśli interesują Was gry akcji, gry sportowe oraz RPG, a także znacznie, znacznie więcej tytułów, to klikajcie link w opisie i kupujcie gry taniej na Eneba.com. Wydaje mi się, że nie ma co rozgadywać się na temat tego, co zaszło przez ostatnie 2 dni, bo na naszym kanale znajdują się już filmy poświęcone tematowi Grand Theft Auto 6. Do sieci jednak przywędrowało coś nowego, mianowicie Take-Two, czyli jak wiadomo wydawca GTA, coraz intensywniej stara się usuwać jakiekolwiek leaki związane z nową odsłoną i nie tylko. Co mam na myśli? Ano na przykład ten tweet, który to jak widać w żadnym stopniu nie był poświęcony szóstce, a no jak widać Red Dead Redemption 1 Remaster, co już jest stosunkowo dziwne. Autor posta umieścił w swoim wpisie fotografie dotyczące usuniętego projektu i jak widać już ich nie ma. Co ciekawe, wcale nie były to zlikowane foty, a jedynie Red Dead Redemption 1 na modach. Także nice. Normalnie bym wam tego nie mówił, aczkolwiek wiele niegdyś wspominało się o tym, że powstaje odświeżenie przygód Johna Marstona. Wiadomo, były to plotki, więc nie wszystkie były prawdziwe. Aczkolwiek, kiedy zobaczymy na oświadczenie Rockstar Games, możemy tam zobaczyć, że wyciek w żaden sposób nie przyczynił się do opóźnień ich bieżących projektów. No właśnie, projektów. I tutaj można już zacząć łączyć kropki. Take-Two wydało również swoje oświadczenie, które mówi o wycieku. Wspominają tam, że zajmują się sprawą i podjęli kroki w celu powstrzymania incydentu i po prostu jesteśmy w stanie nawet sami to dostrzec. Jak widać, twórcy wprowadzają update'y do wielu swoich gier, które nic do gry nie dodają, co prawda, ale mają one za zadanie po prostu jeszcze bardziej je zabezpieczyć. Wiadomo, nikt nie chciałby, aby takowy wyciek powtórzył się na nowo, także muszą teraz twórcy działać, aby po prostu może nie naprawić, ale ubezpieczyć się w każdy możliwy sposób. Wróćmy jednak do oświadczenia wydawcy, bo można tam znaleźć jeszcze jedno ciekawe zdanie. Mianowicie Take-Two pisze tutaj, że zajmują się już tematem i prowadzą śledztwo, które pomoże im w rozwiązaniu sprawy. Ale o całym śledztwie pogadamy sobie jeszcze potem, dlatego zobaczmy, co Jason Schreier, czyli czołowy dziennikarz, a zarazem insider, odpowiedział jednemu z graczy na Twitterze. Użytkownik napisał, że dla Rockstar cała ta sytuacja to koszmar i czy oni w ogóle to przetrwają. Czy ty sobie żartujesz? Ostatnio słyszałem, że wyłączyli wszystkim konto Slack i inne konta służbowe. To dla nich absolutny koszmar, zarówno krótkoterminowy, jak i długoterminowy. Co by tego było mało, swoje 5 groszy do akcji dołączył także Uber, który również został zhakowany pewien czas temu przez tę samą 16-letnią osobę. Jeśli nie wiedzieliście, że on ma 16 lat, to najwyraźniej nie widzieliście wczorajszego materiału, zapraszam serdecznie. W każdym razie w ich raporcie znaleziony został takowy fragment. W weekend pojawiły się również doniesienia, że ten sam aktor włamał się do producenta gier wideo Rockstar Games. Ściśle współpracujemy w tej sprawie z FBI i Departamentem Sprawiedliwości USA i będziemy nadal wspierać ich wysiłki. Wychodzi więc na to, że gwiazdy rocka nie zostawią tak tego i po prostu nie ma się co dziwić tak naprawdę. Co prawda, FBI to nie nowość w tej sprawie, ponieważ od marca 2022 roku szuka informacji na temat grupy Lapsus. Nie myślcie jednak, że 16-latek ukrywa się w cieniu, bo wcale tak nie jest. W niedzielę wieczorem umieścił on wpis na GTA Forum, w którym napisał, że jego wątek jest najbardziej popularnym w historii i dziwi się, gdzie zniknął. Ponadto dodał info, że Telegram zablokował jego konto i założył nowe. Skoro był Jason Schreier, to teraz do akcji dołącza też Test2, czyli również znany insider publikujący smaczki z serii Grand Theft Auto. Na Telegramie rzekoma postać, która zlikowała dane Rockstar Games, pokazała PDF-a, w którym znajdował się kod źródłowy do GTA 5 i nie był on jednak cały, a był to tylko smaczek. Powiedziałem rzekoma ze względu na to, że znajduje się teraz masa oszustów, którzy chcą naciągnąć ludzi na wspomniany kod źródłowy. Test2 napisał, że widział zapowiedź PDF-a i z tego co pamięta, plik ma około 105 stron. Jeśli haker opublikuje kod do szóstki i piątki, stanie się wielka katastrofa na rynku gier i nie będzie on już nigdy wyglądał tak samo. Obecnie można powiedzieć, że gwiazdy rocka są jego takimi zakładnikami, a on sam jest tykającą bombą, która w każdej chwili może wrzucić plik. Pod koniec newsa przedstawię wam jeszcze film byłego pracownika Rockstar, który mówi o tym, jak udawało im się utrzymywać informacje w sekrecie. Założyciel Rockstar mówi, że byli dumni z podejścia CIA i FBI do cyberbezpieczeństwa. Stale słuchali i przeglądali sieć i zawsze byli czujni w momencie, kiedy przewozili na przykład dyski do Sony, nie myśleli o niczym innym, tylko o nich i jak widać, nie zawsze im się to udaje. Sytuacja z całą pewnością staje się większa i z każdym dniem będziemy poznawać nowe informacje w tej sprawie. Jedno jest pewne, temat nie ucichnie, dlatego obserwujcie kanał i zostawiajcie subskrypcję oraz łapkę w górę tam na dole, aby po prostu nas wspierać i być na bieżąco z tym całym miszmaszem. O aferze wyciekowej stale będziemy was informować, dlatego zostawcie coś po sobie naprawdę i po prostu nie przegapcie takich informacji, bo niektóre mogą być naprawdę ważne. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. Skoro omówiliśmy już o GTA, to chyba pora poruszyć jeszcze temat Cyberpunka, bo niedawno Nvidia miała okazję zaprezentować światu nową linię kart graficznych RTX 4000, a dodatkowo zapowiedziała, że ponad 35 gier i aplikacji otrzyma wsparcie dla technologii DLS 3. Na liście znalazła się oczywiście produkcja Redów, która otrzymała nawet zwiastun z prezentacją możliwości nadchodzącej opcji Ray Tracing Overdrive. Chyba nie muszę mówić, że widać różnicę, a wspomniany tryb dzięki lepszym efektom świetlnym ma dawać wrażenie bardziej realistycznego i immersywnego odczucia świata gry, właśnie przez te odbicia i światło. Minus jest taki, że daty premiery update'u na razie no nie znamy, ale jest szansa, że pojawi się on jeszcze w tym roku. Dawno temu na kanale wspominaliśmy wam o koreańskim Wiedźminie tworzonym przez firmę Krafton. Okej, miesiąc temu do sieci wleciała informacja, że twórcy nareszcie rozpoczynają pracę nad grą i co ciekawe, otrzymaliśmy ostatnio trailer koncepcyjny. Rzecz jasna nie zobaczymy tam nic z gameplayu, a jedynie ich zamysł na produkcję oraz wyobrażenie nadchodzącego tytułu. Jeśli o projekcie słyszeliście, to wiecie, że gra powstaje w oparciu o opowieść The Bear That Drinks Tears autorstwa Young Do Lee. Całość powstaje na Unreal Engine 5, a główna postać to ta sama co w książce, czyli Kagan Draka, który inaczej nazwany jest Naga Slayerem. Naga to rasa istot wężowo podobnych. Zamieszkują generalnie gorące i wilgotne dżungle na południu świata i jeśli przyjrzymy się teraz na tę głowę, to właśnie to jest głowa tej Nagi. Porozumiewają się między sobą poprzez szept zwany Neam. Według legend są w stanie osiągnąć stan nieśmiertelności poprzez rytualne usunięcie serca. Slayer w jego przydomku mówi nam o tym, że będzie ich katem, a trailer, który obecnie leci wam na ekranie, wydaje się być naprawdę ciekawy i wciąga mnie w ten mroczny i tajemniczy świat oraz nawet widać naszego bohatera, który no wygląda moim zdaniem bardzo dobrze, zresztą jak w sumie cały zwiastun. Jakiś czas temu na kanale przedstawialiśmy wam grę spod szyldu Marvela, mianowicie chodzi tutaj o produkcję opowiadającą historię Kapitana Ameryki i Czarnej Pantery, która dzieje się na II wojnie światowej. Całość to jedna wielka tajemnica, która nawet nie ma wyznaczonego jeszcze tytułu. Dostaliśmy jedynie trailer zapowiadający przedsięwzięcie i wcale nie jest to koniec informacji, bo wczoraj poznaliśmy kolejny tytuł od Marvela, lecz tym razem we współpracy z Electronic Arts. Potwierdzili oni, że trwają prace nad przygodową produkcją o Iron Manie z historią dla pojedynczego gracza z perspektywy trzeciej osoby. Na Twitterze twórców ujrzeć możemy informację, która mówi, że projekt jest na wczesnym etapie produkcji, więc moim zdaniem nie ma co liczyć na premierę chociażby w 2023 roku. Aha, no i jeśli chodzi o strój, który znajduje się na fotografii, to widzimy tutaj oczywiście Tony'ego Starka z bardzo ciekawym kształtem reaktora łukowego, którego nie widzieliśmy nigdy w filmach. No co mogę powiedzieć? Strój jak strój, Iron Man zawsze miał fajne stroje, więc chapeau bas. Dzięki wielkie za oglądanie materiału, zwijam się, serwus!